Do drugiego biegu przygotuje się Kaja Ziomek, Olga Zwolak. W trzecim biegu pobiegnie Amanda Kaczmarek i Magdalena Czyszczoń. 30,63 to 300 metrów. Czas 300 metrów Angeliki Wójcik. I za chwilę przed nią ostatnie dwa okrążenia. 1:09.04 to czas 700 metrów. Za chwilę dzwonek, czyli ostatnie okrążenie przed Angeliką. 1:51.09. I jeszcze 50 metrów do mety. I czas to 2 minuty 34,26. Na starcie Kaja Ziomek, MKS Cuprum Lubin i Olga Zwolak, WKU Stegny Warszawa. Do trzeciego biegu przygotuje się Amanda Kaczmarek, KS Pilica Tomaszów i Magdalena Czyszczoń, LKS Poroniec.
Wystartowała para Kaja Ziomek, Olga Zwolak. Na prowadzeniu Kaja Ziomek przed Olgą Zwolak. Międzyczas i ostatnie okrążenie przed Kają. I za chwilę ostatnie okrążenie rozpocznie Olga. A do biegu trzeciego przygotuje się Amanda Kaczmarek i Magdalena Czyszczoń. I za chwilę na mecie Kaja Ziomek. Czas 2:31,62.
I czas Olgi to 2 minuty 47,58. Na starcie para trzecia, Amanda Kaczmarek, Magdalena Czyszczoń, przygotuje się Ewelina Cieślik i Aleksandra Dębowska. Wystartowała para trzecia, Amanda Kaczmarek, KS Pilica Tomaszów i Magdalena Czyszczoń, LKS Poroniec. Do biegu czwartego przygotuje się Ewelina Cieślik i Aleksandra Dębowska. Obydwie reprezentują klub sportowy Pilica Tomaszów Mazowiecki. A w parze piątej pobiegnie Aleksandra Kapruziak, KS Pilica Tomaszów Mazowiecki i Urszula Włodarczyk, LKS Poroniec. W biegu trzecim na prowadzeniu Magdalena Czyszczoń. 1:04,73 to międzyczas i 1:08,64 to czas Amandy Kaczmarek. I za chwilę ostatnie okrążenie przed Magdą. 1:40,58 to czas 1100 metrów i 1:51,18 to czas Amandy Kaczmarek na okrążenie przed końcem.
I Magdalena Czyszczeń na mecie 2:17,83, czyli jak dotychczas najlepszy czas. I za chwilę powitamy Amandę Kaczmarek. 2:36,70. Na starcie para czwarta, Ewelina Cieślik, Aleksandra Dębowska, reprezentantki Klubu Sportowego Pilica Tomaszów. Wystartowała para czwarta, Ewelina Cieślik, Aleksandra Dębowska. Przygotuje się do biegu Aleksandra Kapruziak i Urszula Włodarczyk. Upadek Aleksandry Dębowskiej. I zawodniczka nie kończy biegu. A bieg kontynuuje Ewelina Cieślik. I okrążenie przed Eweliną Cieślik.
A do piątego biegu przygotuje się Aleksandra Kapruziak, KS Pilica Tomaszów i Urszula Włodarczyk, LKS Poroniec. W biegu szóstym pobiegnie Karolina Domańska-Ksyk i Angelika Fudalek. 2 minuty 25,32 to czas Eweliny Cieślik. Na starcie para piąta, Aleksandra Kapruziak i Urszula Włodarczyk. Wystartowała para piąta, Aleksandra Kapruziak, Urszula Włodarczyk. Przygotuje się Karolina Domańska-Ksyk i Angelika Fudalek.
Dlatego jestem na górze. Radek do góry leci. Ładna pogoda, postawmy troszkę. Jeszcze wystarczy nie.
Dziękuję. Prawda?
Gorzej. Życie to góry zamykamy.
Okrążenia do końca.
Telewizja, obiadek, śniadanko, kolacyjka.
Na prowadzeniu Aleksandra Kapruziak.
Sam sobie robię, bo wszystko mam na miejscu.
A to takie dobre tam warunki są zrobione same
No oczywiście.
Tak?
Jak wychodzą o godzinie 16 z pracy, to ja do rana, do godziny 8 zamykam sobie pranie,
To gdzie to jesteś?
Pożera się.
To zaraz niedaleko stacji.
To możesz przyjść do
Niech ten kramer ruszy, bo ja jeszcze coś
1:39,98 i 1:40,76 to czas 1100 metrów.
pieca, to jest w porządku, w porządku, i już, no, przyjeżdżają tylko po graty dla dzieciaków. Biorą graty,
No to całe gospodarstwo, tak?
No i patelnia jest, i lodówka jest, i ziemniaczki są, i kuchnia gazowa jest, i kuchnia elektryczna. Co ty masz? Kominem.
I w biegu piątym zwycięża Urszula Włodarczyk 2:16,07
A ja tam jeździłem przecież 5 lat to robię
i 2:19,27 to czas Aleksandry Kapruziak.
Ona poga za plecem. Tak, a poza tym dużo bloki było 2, o czwartej wjeżdżałem, zabiera
A więc na prowadzenie wysunęła się z czasem 2:16,07 Urszula Włodarczyk.
do rana ósemka i
Na starcie para szósta.
muszę dzisiaj podjechać, bo wczoraj to tam trochę
Proszę Państwa, trwa rywalizacja pań na dystansie 1500 metrów. Już 5 par przejechało ten dystans. Za chwilę para numer 6, później 7 i 8. W sumie 8 par, z tym, że w pierwszej parze samotnie jechała Angelika Wójcik, więc w sumie zgłoszono do tej rywalizacji na dystansie 1500 metrów 15 zawodniczek.
Para szósta, Karolina Domańska-Ksyt i Angelika Fudalej.
A w tej parze szóstej na torze wewnętrznym rozpoczęła Karolina Domańska-Ksyt, zawodniczka KS Pilica Tomaszów.
Przygotuje się para siódma, przedostatnia na tym dystansie, Katarzyna Woźniak i Luiza Złotkowska. A w ostatniej parze ósmej pobiegnie Katarzyna Bachleda-Curuś i Natalia Czerwonka.
Na torze zewnętrznym Angelika Fudalej z AZS-u Zakopane.
A tymczasem para szósta pokonała pierwsze 300 metrów.
A zatem w tym czarno-granatowym stroju to
29,09 i 29,18 to czas Angeliki i Karoliny.
Karolina Domańska-Ksyt. Ona teraz jedzie po torze zewnętrznym, zmieniła tor jazdy na tej przeciwległej prostej, a na torze wewnętrznym teraz jedzie Angelika Fudalej. 1500 metrów, czyli 3 pełne okrążenia i 300 metrów. Te pierwsze 300 metrów teraz już zawodniczki przejechały pierwsze pełne okrążenie. Na razie na prowadzeniu Angelika Fudalej, zawodniczka AZS-u Zakopane. Jej rekord życiowy 2 minuty 7 i 97 setnych sekundy. Zdecydowanie powiększa swoją przewagę teraz nad Karoliną Domańską-Ksyt.
No i popatrzmy na międzyczasy.
I ostatnie okrążenie przed zawodniczkami. Na prowadzeniu w tej parze Angelika Fudalej.
Minuta 39,11 sekundy. To czas Fudalej, czas rundy 36,26 sekundy. Widzą Państwo, że Domańska-Ksyt tę rundę przedostatnią, pełne 400 metrów przejechała nieco wolniej. No i stąd też przewaga jej rywalki. Już obie zawodniczki na tym ostatnim okrążeniu wychodzą teraz na ostatnią prostą i Angelika Fudalej dojeżdża do mety jako pierwsza.
W biegu szóstym zwycięża Angelika Fudalej z czasem 2:16:55
Ona jest zwyciężczynią w tej konkurencji, w tym duecie. 2 minuty 16,55, jeśli dobrze zauważyłem.
i 2:19:13 to czas Karoliny Ksyt. Na starcie para siódma Katarzyna Woźniak, Luiza Złotkowska.
2 minuty 16,55 to czas Angeliki Fudalej. Proszę Państwa, no i teraz rywalizacja o Mistrzostwo Polski na dystansie 1500 metrów wkracza w decydującą fazę.
A więc w tej następnej parze decydują się losy złotego medalu na dystansie 1500 metrów kobiet.
Przed nami dwa ostatnie duety. W tej parze Katarzyna Woźniak i Luiza Złotkowska. A zatem tu już oglądamy rywalizację najlepszych z najlepszych. Katarzyna Woźniak, Luiza Złotkowska, a potem Katarzyna Bachleda-Curuś i Natalia Czerwonka. Ta czwórka, która tak godnie reprezentowała nasz kraj na Igrzyskach Olimpijskich w Vancouver, zdobywając brązowy medal.
I wystartowała siódma, przedostatnia para na dystansie 1500 metrów.
Katarzyna Woźniak na torze wewnętrznym, na torze zewnętrznym Luiza Złotkowska.
Katarzyna Woźniak, WTO Stegny Warszawa i Luiza Złotkowska, LKS Poroniec.
Katarzyna Woźniak, tor wewnętrzny, przypomnę, ten taki niebieski trykot, to właśnie ta zawodniczka, a Luiza Złotkowska na torze zewnętrznym. Ona te pierwsze 300 metrów przejechała z lepszym wynikiem.
7,70 i 28,20. Czyli lepsze otwarcie miała Luiza Złotkowska.
Katarzyna Woźniak reprezentuje WTL Stegny Warszawa, więc ona właściwie można powiedzieć jedzie u siebie. Natomiast Luiza Złotkowska reprezentuje LKS Poroniec. Lepszym rekordem życiowym w tej konkurencji może pochwalić się Luiza Złotkowska. Minuta 56,81 sekundy.
I dalej na prowadzeniu Luiza.
Luiza Złotkowska wciąż na prowadzeniu.
58,69 i minuta 0008 to czas Kasi Woźniak.
Natomiast rekord życiowy Katarzyny Woźniak to minuta 58,84 sekundy.
Zdecydowana, zdecydowana przewaga Luizy Złotkowskiej. Ona teraz na torze zewnętrznym troszeczkę zmniejsza do niej dystans Katarzyna Woźniak, ale to wciąż daleko, daleko i tutaj myślę, że raczej nic się nie zmieni, tym bardziej, że zaczyna się za moment już ostatnie okrążenie. Tak, Luiza Złotkowska już jest na ostatnich 400 metrach.
I ostatnie okrążenie przed zawodniczkami 1:32,90, 1:35,10.
Widzą Państwo międzyczasy minuta 36,46 sekundy.
To czasy 1100 metrów zawodniczek.
Czas. No i teraz popatrzmy, w jakim czasie Luiza Złotkowska zakończy rywalizację. No niestety, niestety tutaj z tą aparaturą pomiarową organizatorzy mają malutkie problemy, ale na pewno wiemy, że Luiza Złotkowska jako pierwsza dojeżdża do mety. No i teraz tylko potrzebny jest ten czas Luizy,
I w biegu siódmym zwycięża Luiza Złotkowska
którego nie mogę Państwu dokładnie podać, natomiast Katarzyny Woźniak czas Państwo widzieli na swoim
2:10,28
ekranie. Zegar, który odmierzał czas Luizy Złotkowskiej, nam się zatrzymał.
i 2:13,35.
No więc trudno teraz stwierdzić, na jakim poziomie ten wynik był uzyskany. No, czas na pewno powyżej 2 minut, ale proszę pamiętać, że to jest tor odkryty w Warszawie, Stegny. To nie są idealne warunki atmosferyczne do rywalizacji, do osiągania najlepszych wyników. Tutaj przede wszystkim jedzie się po ten najlepszy wynik, który ma dać medal Mistrzostw Polski. I ostatnia para, proszę Państwa, na torze wewnętrznym Katarzyna Bachleda-Curuś, która po przerwie macierzyńskiej wróciła na lód, a na torze zewnętrznym Natalia Czerwonka.
I wystartowała ostatnia para Katarzyna Bachleda-Curuś, Natalia Czerwonka. W poprzedniej parze Luiza Złotkowska uzyskała czas 2:10,27, Katarzyna Woźniak 2:13,52.
Lepszym rekordem życiowym może pochwalić się Katarzyna Bachleda-Curuś. Minuta 54,97 sekundy. Natalia Czerwonka najszybciej 1500 metrów przejeżdżała w karierze w czasie minuta 57,87 sekundy. Na razie Katarzyna Bachleda-Curuś na prowadzeniu. Przejechała te 300 metrów w czasie 27,93 sekundy. No i zobaczymy, jaki czas będą miały zawodniczki po przejechaniu 700 metrów, czyli pierwszych 300 rozbiegowych i pełnej rundzie.
Po zakończeniu tego biegu poprosimy rolbę na tor.
Na razie równo. Teraz Natalia Czerwonka, która reprezentuje tutaj na zawodach MKS Cuprum Lubin, wychodzi na prowadzenie. Katarzyna Bachleda-Curuś jedzie teraz po torze zewnętrznym i troszeczkę odstaje od rywalki. Widzą Państwo czas rundy, 31 sekund Natalia Czerwonka, powyżej 31 sekund przejechała 400 metrów Katarzyna Bachleda-Curuś.
Na razie zdecydowane, zdecydowane prowadzenie Natalii Czerwonki, ale Katarzyna Bachleda-Curuś jest blisko. Na pewno nie zrezygnuje z walki o tytuł Mistrzyni Polski.
Zawodniczki rozpoczynają ostatnie okrążenie.
Kolejny tytuł w karierze, to przecież multimedalistka, multirekordzistka, jeśli chodzi o polskie panczeny.
Na czele Natalia Czerwonka
Teraz Katarzyna Bachleda-Curuś zbliżyła się do Natalii Czerwonki. No i tutaj trzeba zmienić spokojnie tory. Tak, nic się złego nie stało, to ostatnie okrążenie i teraz będzie zacięta walka o zwycięstwo w tym biegu. Ale w lepszej sytuacji Natalia Czerwonka, bo ona kończy po torze wewnętrznym. Katarzyna Bachleda-Curuś po torze zewnętrznym zostaje za plecami Natalii Czerwonki, a Czerwonka już na ostatniej prostej. Jaki będzie miała czas?
i wygrywa Natalia Czerwonka 2:08.93
2 minuty 8, 93 setne sekundy.
i 2:10.12.
2 minuty 8, 93 setne sekundy.
A więc nieoficjalnie pierwsze miejsce Natalia Czerwonka, drugie miejsce Katarzyna Bachleda-Curuś, trzecie miejsce Luiza Złotkowska.
No i proszę Państwa, nieoficjalnie możemy powiedzieć, że najlepszy wynik w tej konkurencji uzyskała Natalia Czerwonka, drugi Katarzyna Bachleda-Curuś, a trzeci wynik Luiza Złotkowska.
Przegrała 15 setek drugie miejsce z Katarzyną Bachledą-Curuś.
Ale to są nieoficjalne wyniki, te oficjalne podamy oczywiście w późniejszym terminie, bo sędziowie jeszcze przystępują do pracy i sprawdzają, czy wszystko przebiegało zgodnie z regulaminem.
Na tor i o godzinie 11:32 rozpoczniemy drugie biegi na dystansie 500 metrów mężczyzn.
Ale nieoficjalnie możemy powiedzieć, że złotą medalistką Mistrzostw Polski Anno Domini 2012 w biegu na 1500 metrów jest Natalia Czerwonka, która przejechała dystans w czasie 2 minuty 8 i 93 setne sekundy.